Widać to? Patrz, patrz, patrz. <laughs> Oni mają noże. Jak to jest, że oni mają noże? Kurwa, my nie mamy gdzie uciec. Stary, my nie mamy gdzie uciec.
Właśnie jestem na dachu opuszczonej fabryki, a moim zadaniem jest jak najszybciej z niej uciec. Na każdym kroku będę mógł spotkać oprawców, którzy za wszelką cenę będą chcieli mnie złapać. I aby się stąd wydostać, muszę znaleźć klucz, do którego doprowadzą mnie skrawki mapy, które znajdę na każdym z pięter budynku.
Jest tutaj, z tego co wiem, siedem pięter chyba plus, znaczy razem z piwnicą jest to siedem pięter. Wygląda strasznie czy nie? Napiszę w komentarzu. Kierujemy się do wyjścia, jakby ja nie wiem, co mnie czeka. Kurwa, coraz częściej słyszę jakieś dziwne rzeczy. Ej, dobra, ktoś tam był. Jedynie wiem, że muszę znaleźć po prostu zadania do rozwiązania i potem znaleźć klucz. Jedynie to wiem, że muszę to zrobić, więc szukam tych zadań, żeby nie było, nie? Że coś ominę. Zobaczę, co to jest. Idź pierwszy kamer, idź pierwszy. Nie, to chyba nic nie widzę. Dobra, nic tu nie ma, to idziemy dalej. Jak na razie to jest chill. Dobra, myślałem, że będzie straszne. Ktoś napierdziela te schody. Jest część rzeczy. Mapy jakby. Nie wiem, czy nie będę musiał się cofnąć na górę, bo nie zebrałem innych części mapy. Cofniemy się jeszcze na górę, żebym tą mapę jeszcze mógł zobaczyć, czy może nie przeoczyłem czegoś, tak? Ej, ktoś, ktoś tu idzie. Wróciłem tutaj, żeby znaleźć tą mapę, bo tutaj może jeszcze być, a tym piętrze nic nie znalazłem. Bo na każdym piętrze powinno coś być z tego co wiem. Kurwa, tu idzie. Ej, co ja mam zrobić? Zobaczmy się. Chodź. Oni się chyba wkurwili.
Patrz, nie, nie zobaczyliśmy tego, co byliśmy. Mamy instrukcję. Klucz, a raczej mapa, która do niego prowadzi, została ukryta na każdym piętrze z budynku. Będziesz musiał rozwiązać jedną zagadkę, żeby ją odnaleźć oraz nie da się złapać. Przez co się przekonać, już się, już się przekonałem. Dobra, na jednym piętrze znaleźliśmy to. Mapę z tego piętra. Muszę tu patrzeć dokładnie, bo tu nie, nie wchodziłem tego. Widzisz jego głowę? Ja szukam po ziemi, ale to może być na przykład wszędzie. Tu? Tu nie ma. Ej, jest! Ale tak? Tego mała część, nie wiem. Weź to! Zobaczcie, nie wiem co mi to mówi, ale mamy. Dobra, idziemy niżej, bo już mamy drugą część mapy. I to jest zajebiste. A to raczej nie chyba, co? Nie, to jakieś, wiesz, to chyba na bonus. Ja pierdolę! Ej, nie, ja tam nie znajdę, kurwa! Ej, to jest pojebane, że się pierdolę.
Schody się trzęsą całe.
Kurwa, zaczynają tam go chyba. Na tym piętrze nie mamy jeszcze mapy, więc trzeba jeszcze znaleźć tę mapę. Szybko, jak coś przebiegamy, prze, przebiegamy. E, dobrze wiem, że tu jesteś. Patrz, patrz go, patrz go. Nie no, skręcił, skręcił, skręcił. Dobra. Cofnął się. Ej, ej, oni mają noże. Jak to jest, że oni mają noże? Ja tu nie zajdę noże. Ja pierdolę. Zamknęli nas! Nie możemy tu być. Bo nie mamy stąd.
Ktoś był przed chwilą.
Mapa, mapa! Zauważyłem ją. Dobra, lecimy na dół, lecimy na dół, kurwa. Kurwa, Dobra, tu mamy raczej wszystko ze sobą na tym piętrze.
A na tym znaleźliśmy?
No na tym było, na tym było.
Kurwa. Wszystko się sypuje.
Dobra,
Połóżmy te, połóżmy te kawałki mapy.
A myślisz, myślisz, że te trzy nam wystarczą?
I zobaczmy, co z tego wyjdzie. No raczej nie, ale...
Ej, patrz tu. Świeczki dwie są.
Ej.
Dobra, zaraz mapy.
Kurwa, poczekaj.
To jest zablokowane.
Stary, ktoś tam jest w tamtym pokoju.
Co? Ej.
Kurwa, ile tu jest pomieszczeń?
Dobra, tu, jest, tu jesteśmy w miarę bezpieczni. Tutaj raczej tej mapy nie ma. Może, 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 zobacz. Ja, ja! Ej, nie, gdzie mam uciekać?
Ja pierdolę, nie, nie! Dobra, dobra. Ja! Poszedł tam, poszedł tam. Poszedł. Nie, bo tam jest, tam jest, tam jest za ścianą. Za ścianą. Kurwa! Ja pierdolę, ona się! Dobra, nie ma, spokój. Ja pierdolę.
Patrz, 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 patrz go. Idź stąd, idź!
Kurwa.
Ja tak nie znajdę tej mapy. Tu nie ma wyjścia. Nie wiem, ja pierdolę. Musimy stąd wyjść jak najszybciej, ale...
Może idźmy tam, gdzie te świeczki.
To jest ta kuchnia, ale tam wejdziemy coś po nas zresztą.
Ja pierdolę, stary. Stary, chodź tu, chodź tu! Tam ktoś jest, tam ktoś.
Uważaj, kurwa.
Pierdolę. Czekaj, on idzie za nami? Stary, stary!
Widziałeś to człowiek?
Dwóch, dwóch.
Czekaj, ja to obczaję tą mapę tu.
Poczekaj.
Kurwa, tu są ptaki zajebane, jeszcze mi tu straszą.
Ja... Co tu kurwa było? Skóry?
Tu są te świeczki, ale... Nie widzę tu mapy.
Co to było?
Jest, dziękuję. Dobra, to piętro raczej...
Ja pierdolę.
Zostań tam. Nie wa...
Kurwa, tam też rzuca.
Zostań tam.
Kurwa, no nie mamy jak... Kurwa, ja pierdolę, stary, ja nie mam jak wyjść. Jeszcze! I on idzie, on idzie tutaj! Ja pierdolę, szybciej, szybciej! Tutaj, szybko, dawaj tutaj, no, no, no.
Ale tu miejsce.
Ja pierdolę.
Nie wiem, czy to widzicie, tu jest taka przestrzeń. Dobra, tu nas może raczej nie złapie.
Poszłeś tam, poszłeś tam.
No to coś jest.
Kurwa.
Dobra, ja chciałem tam iść przed chwilą, obczaić ten pokój, on tu stoi. Idziemy obczajać tam. Bo tam chyba na razie nie możemy. Jakie mam tu coś znaleźć w tym wielkim pomieszczeniu? Słabo to widać, ale... Jest ich tam wciąż. Musimy znaleźć kolejną część mapy, mamy ich dopiero trzy. I nie wiem, czego mam tu szukać.
Mi się wydaje tak, oni tam byli.
Że chronią to?
Tak. Jo.
Kurwa, coś się zajebało. Tu? No.
Ej.
Mogę się sobie spodziewać, że tu? Nieszczelnie. Drzwi.
Spróbuj to jakoś połączyć.
Teraz myślisz? Dobra, mam, mam chwilę spokoju, to może się uda. Ale co do tych zagadek, to gdzie one są? Bo jeszcze żadnej nie było. Dobra, tu raczej to jest to. Drugie, po pomiesz- drugie pomieszczenie. Jeszcze trzy albo cztery kawałki. Drugie pomieszczenie. Czy jakby drugie piętro? Nie wiem. Jeszcze, jeszcze nie wam nie powiem, o co chodzi, bo nie wiem. Pamiętasz to pomieszczenie, co tam jeszcze na górze? Co nie weszliśmy do niego, bo się baliśmy. Może coś tam było jeszcze. Chodź jeszcze obczajmy szybko. Bo z mapą jesteśmy dobrze. Ma z każdego piętra mamy mapę, więc jest git. Tutaj nas nie było.
Nie było.
Hmm, słyszysz coś, czy ja? No słyszę, jak ktoś napierdziela. To mam wykorzystać? Kurwa, to jest nie raczej.
Nie. Ej.
Nie słyszę coś. Tylko ja Morsa nie znam. Co teraz? Ty musisz mnie... Chyba muszę odpalić sobie mapę w telefonie tego Morsa.
No.
Odpalisz mi, bo ja nie znam i to nie rozwiążę tego.
Dobra.
Krótki, długi, długi, krótki. Krótki, długi, długi, krótki. Czyli... A nie, może nie? Krótki, długi, krótki. To jest krótki, długi, krótki. Czyli to będzie R. R, R, Y, N, R, Y, N. Czyli, kurwa, dobra, to pociąg chyba. Czyli wyjdzie hasło rynna. W rynnie znaleźliśmy tą mapę na dole.
Czyli tak naprawdę nie mamy co już szukać na niższym, tylko jeszcze schodzimy na dół.
No. To schodzimy tak od razu te dwa piętra w dół. Zawsze. Żeby nie marnować światła, pamiętać o prąd drogi. Trzy osiem. Dobra, tu jest dużo kartek. No, to jest ciężko. Kurwa, tu? Jest jakiś plan. To jest stare to raczej.
Idź.
Jest za drzwiami.
Kurwa, stary.
Dobra, otwieram.
Nic nie widać, ciepło.
Chodź tam może szybciej.
Ja pierdolę. Ej, ukryło się gdzieś.
Widać ich?
Ej, stary, dobrze.
Tam sam czy coś innego?
Ty zamknął drzwi.
Był tam ktoś?
Tak. Idzie.
Ej kurwa, to jest jeszcze gorzej. Ja nie wiem, co mam robić w tym momencie. Chodź. Mapa?
Ej, to jest jakiś obraz.
Zagadka? Kolejna?
Ej.
Dobra, wiemy, że to tu jest, zaraz wrócę, ale znajdźmy kartkę odpowiadającą za zagadkę może, żeby znowu nie zwalić tego. Nie, tu nie ma. O, może? Nie. Dobra, stoimy tu. Jak nie się wrócimy, jeszcze musimy znaleźć taką tą kartkę. Bo mamy, mamy jakiś...
Ja pier...
Chyba tu jest coś, ty, ale tu nie mamy wyjścia.
Ja pierdolę! Nie, nie, nie! Ja... Kurwa. Jest... Stary.
Widzisz go? Widzisz go? Ta, i tam jest dwóch. Ale może nie idźmy, bo tylko obok.
Kurwa, biegnę, biegnę! Cofamy się, cofamy się.
Pewno? Tam była ta trójka, kurde. Tu nic nie ma.
Kurwa. Ej, nie. Nie.
Gdzie jest jakaś kartka związana z tymi zadaniami?
Ja pierdolę, ej. Ej, inwazja, ludzie, inwazja, ej. Inwazja to jest.
Biorę to, pierdolę już kurwa inne karty. Co to jest? Tam ktoś też jest za nami. Nie wiem, nie poznaję tego. To było okropne, kurwa, jak tam pięciu weszło.
Nie wytrzymam.
Nie było jak uciec.
Kurwa.
Przebieg sobie. Nie wiem, trzy, albo jest ich więcej, albo są trzy. Kamera dostała kamieniem. Centymetr w inną stronę i by to są obiektyw, by kamera była rozwalona. Wracając, bo naprawdę mamy trójkę. Nie byliśmy jeszcze w tamtym momencie, w tamtym kierunku, bo byli i teraz uciekli, bo się wystraszyli chyba.
Dobra, idźmy, idźmy, idźmy. Bo jak tak będziemy bez sensu stali, to...
Co to za miejsce? Ja pierdzielę i to narzędzi. Tu, tu sprawdźmy wszystko dokładnie. Tu półki. Tu jakaś kartka jest. Dwa.
Masz. Ja pierdolę. Dobra, dobra, dawaj szybko. Nie, tu jest, tu jest.
Jest, no. Tak. Drzwi.
Drzwi.
Okno. Drzwi i obok okna, dobra.
Chodź tu.
Czy tu? Ja pierdolę. Nie płacz, ej, nie płacz. Pomóc ci? Pomóc ci, ej, nie płacz. Nie płacz.
Stary, my się musimy tam wrócić. Nie wiem jak.
Kurwa, zeszliśmy do piwnicy.
Musimy się tam wrócić. Bo tamto to było to, co byliśmy obok. No, no i jak mamy kurwa wyjść?
No ja. Jezus Maria.
Ale on tu idzie.
Ja już nie chcę tu być.
Stój, stój. Stary, tam nie ma przejścia.
Aha. Do ucieczki. Czekaj, masz to bliżej, przyjdę potem spierdolimy bokiem.
Poczekaj, zgaś latarki. Może ty... Ja nie wiem, może. Nie wiem, stary. Nie.
Ja
Wracamy się tam. Ja pierdolę. Wracamy się tam, dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden. Drzwi i okno, drzwi i okno. Drzwi i okno.
Ej, a to? Tu nie byliśmy. Jest coś.
O jest! No, żeby układać puzzle, mam do siebie mam układankę, dobra, to jest to, no.
Tak.
To znaleźliśmy. No ale tutaj ma tu...
Ja pierdolę.
Jezus Maria. Ale tu śmierdzi.
Dwa.
Nie, nie, nie mam wyjścia.
Poszedł? Dobra.
Czekaj.
Zamknął kurwa nas.
No i układankę to nas zaprowadziło tutaj, tak?
Tak.
Spoko.
I teraz mamy jakieś puzzle.
No to, to o to chodzi, tak to.
No nie, no bo to jest to miejsce. A my to znaleźliśmy w innych. A może tu coś jest? Tam jest jakaś karta. Przewinę.
Jezus, coraz gorsze, co oni wydają jakieś dźwięki. Jeszcze są maszyny. Chodź do tego pomieszczenia. Połączymy tutaj tą mapę.
Dobra.
Może będę wiedział, gdzie jest klucz. Tu. Czy mamy chyba tylko tyle? Nie, tutaj, nie tak. No, no, no. Ten kawałek mi nigdzie nie pasuje, ale tu jest napisany filarek. Czyli coś obok filaru. To jest to wielkie pomieszczenie, co byliśmy na nim. I na tamtym drugim piętrze jest gdzieś klucz. Dobra, było za spokojnie. Jeszcze zjeżdżamy do tej piwnicy. Byliśmy tam na chwilę, ale musieliśmy uciekać. Może coś tam jeszcze zostało na nas.
Widać to na kamerze?
Kurwa, nie. Nie, nie, nie.
Co on zrobił? Ej, co ty zrobiłeś? Widać to?
Ja pierdolę.
Ja nie podchodzę do niego, stary.
Może to przestroga? No my tak sądzimy.
Chodź tu obok.
Ej! Chodź, szybko! Dół?
Ej, ja pierdolę! Co jest? Szybko, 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 szybko.
Tu gdzieś powinno coś być, tak?
No bo ostatnie piętro, jakby piwnica, no. Ja, ale creepy miejsce. Pod schodami. Co to jest? Co to jest, kurwa? Dobra, ej, to jakiś pojebany grzyb. Bardziej się go ustraszyłem niż tego kogoś. Ja pierdolę, serio? Patrzę się pod nogi, ja tu nie widziałem.
Co to kurwa?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, ósmy, dziewięćdziesiąty czwarty, siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty szósty, trzydziesty trzeci.
Jakieś daty?
To są jakieś inne liczby totalnie. Nie może to się powtarza?
No.
dziewięć, pięć, osiem, osiem, siedem, sześć, siedem, sześć, siedem, sześć.
Ej, to jest chyba kod do tej kłódki.
To samo. Ile tu jest cyfer? trzy. Jest drugie siedem, sześć, jest drugie siedem, sześć, trzecie siedem, sześć jest. Chodź tu obok. No to jest ten grzyb. Chodź tutaj. Ale siedem, sześć, czyli co? osiem, siedem, sześć? Sprawdzę. osiem. Ale ciężko to idzie. Stary, szybciej. Wiesz jak to ciężko?
Bo przecież oni tu zaraz przyjdą.
sześć, dobra. Jest! No jak to otworzyć? Dobra, wypierniczaj. Nic tu nie widzę.
Kur...
Wejście. Filar, filar, wejście. Wiemy na pewno, że drugie piętro. Chodź na drugie, to ułożymy. No drugie pomieszczenie to raczej o to chodzi. Jesteśmy już bardzo blisko, żeby znaleźć klucz do wyjścia. Ja pierdolę! Szkoda, że nie możecie widzieć tego, co ja. Bo kamerą zawsze się inaczej uchwyci. To tutaj było, czy nie?
Kurwa.
Jeszcze się ładuje.
Stary, mi się wydaje, że to jest pułapka i oni czekają. Oni czekają na górze.
Ja pierdolę!
Na dole.
Na dole?
Idzie, kurwa. Chwila.
Tak wbiegłem jak gdyby nigdy nic.
Jest stary.
Dobra, co? Filary.
Co tu jest? Nic nie widzę.
To nie wiem gdzie.
Patrz, jak tam przechodzi.
Przyszedł?
No przeszedł.
Dwóch. Trzech.
Trzy.
Czterech.
Szybko. Dwa.
No nie wiem, wejście, drugie piętro, tak?
Ja pierdolę, szybko. Ej.
Ej, to jest coraz gorzej.
Ej, patrz. Tam! Widzę.
Ruch. Ej, ja jestem chujowy w puzzle, no ja nie umiem puzli układać.
Kurwa. No szybko.
Nie wiem gdzie to jebane gówno.
Co teraz?
Nie wiem. Drugie pomieszczenie, no.
No tam też. Kurwa.
On jest za plecami tam. Dobra, to tutaj. To tutaj. To obstawiam, że tu. To powiedzmy, że tu. To to jest od zdjęcia. No pukaj tam dalej, kurwa.
Żartowałem, dobra, żartowałem, no zostań tam, no.
Ja pierdolę.
Nie mamy nawet mapy.
Chodzi na to, że ten klucz ma być gdzieś tutaj. Nie wiem gdzie to. Dobra, mam, ułożyłem. Filar. Czy chodzi o ten?
Kurwa, klucz. Idziemy, idziemy.
Mamy klucz. Mam nadzieję, że to ten klucz.
Nie wiem, to to musi być gdzieś tu.
Ogólnie mapy nie udało się chyba całej znaleźć, bo nie mogę ułożyć tego jednego elementu. No otwieraj się.